Dzień dobry, welcome to episode number 52 of Learn Polish Podcast, 52. All our episodes are different, so make sure you can find them all at learnpolishpodcast.com. You can also get lessons from Kamila at polonishwitch.com. And if you'd like to be a better public speaker, you can go to roycoughlan.com, and we've also got meditation there.
Learn Polish podcast. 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 Polish podcast.
Cześć, Kamila.
Cześć, Roy, cieszysz się, że masz lekcję?
Oczywiście.
<laughs> Super, dzisiaj będzie bardzo ważny temat. Ważny temat to znaczy topic, tak?
Important topic.
Ważny temat. Interview po polsku to jest rozmowa kwalifikacyjna. Rozmowa kwalifikacyjna.
Rozmowa kwalifikacyjna.
<laughs> Tak, to jest interview. I teraz musisz uczyć się słowa szukać. Co to znaczy szukać?
To search?
Tak, ja szukam, ty szukasz.
Tak.
Ja szukam pracy, ty szukasz pracy. Czy szukasz pracy?
I pretend, tak?
Tak.
Tak, oczywiście.
Szukam pracy.
Szukam.
Dobrze, i teraz będziemy grać rolę. Rozumiesz, grać rolę.
Play roles.
Tak. Ja jestem pracodawcą. Pracodawca to znaczy osoba, która daje pracę. Pracodawca. Co to znaczy?
Employer.
A ty jesteś kandydatem do pracy. Kandydatem jesteś.
Kandydatem.
I ja mam pytania do kandydata. Różne pytania.
Dobrze.
Dobrze, więc zaczynamy naszą rozmowę kwalifikacyjną. We start our interview. Tak? Zaczynamy. Dzień dobry, jak się pan nazywa?
Dzień dobry, Roy Coughlan.
A full sentence, pełne zdanie. Nazywam się.
Nazywam się Roy Coughlan.
Dobrze. Jakie ma pan wykształcenie? Wykształcenie, it means education. I wykształcenie może być podstawowe, podstawowe wykształcenie, basic education, powtórz. Podstawowe, <laughs> your face is like difficult, but it's like little higher level, tak?
<laughs>
But maybe people need that.
Tak. Podstawowe.
Wykształcenie podstawowe, it's like basic education, wykształcenie podstawowe, podstawowe, dobrze, wykształcenie średnie,
Wykształcenie. Podstawowe.
Wykształcenie średnie, To znaczy Dobrze.
Średnie. Medium.
I wykształcenie wyższe.
Wyższe.
Czyli uniwersytet, tak? I teraz pytanie, jakie ma Pan wykształcenie? What is your education? Jakie ma Pan wykształcenie?
Mam Wyższe.
O, czyli Pan ukończył uniwersytet, tak?
Tak.
Dobrze, jakie studia? Licencjackie, to jest bachelor, licencjackie czy magisterskie? Master.
Tak. Ja mam dwa dyplomy.
Dwa dyplomy, mam licencjat, tak? I dyplom magistra. Prawda?
Chyba tak.
Chyba perhaps. Dobrze. Czy ma Pan prawo jazdy? Prawo jazdy to znaczy tak.
Driving license, tak.
Czy ma Pan prawo jazdy?
Tak, mam pełne prawo jazdy.
Mam prawo jazdy.
Mam prawo jazdy.
Dobrze. Jakie ma Pan doświadczenie zawodowe? Doświadczenie to jest experience, tak? Jakie ma Pan doświadczenie zawodowe? Gdzie Pan pracował wcześniej? I mówisz, pracowałem, I worked, tak? Pracowałem i teraz mówisz co? W firmie, czy w supermarkecie? Gdzie Pan pracował?
Od pierwszy moment?
Nie, nie mamy tak dużo czasu. <laughs> Może dwa miejsca.
Pracuję na firma.
Pracowałem w firmie
Construction.
Budowniczej?
It's like mechanical.
Budowlanej?
Yes.
Dobrze, jak długo, w którym roku i na jakim stanowisku? Stanowisko to jest position. Na jakim stanowisku?
Tak.
Czyli pracowałem na stanowisku
Construction contracts manager.
menadżera, tak? Na stanowisku menadżera i w którym roku?
Menadżera, tak.
To daleko, dawno temu było, long time ago.
Tak, dawno, tak.
Nie pamięta Roy.
Nie pamiętam.
No to jak? Are not prepared for interview. <laughs>
Bo jestem przedsiębiorstwo, tak?
Przedsiębiorcą, biznesmen, tak?
Tak.
Jestem przedsiębiorcą, tak.
Entrepreneur, tak. Tak.
Rozumiem. Dobrze, czy następne pytanie. Jakie pan zna języki? What language do you know? Jakie zna pan języki?
Angielski.
Znam angielski.
<laughs> Trochę po polsku.
Trochę język polski.
I trochę po irlandczyku.
I trochę mówię po irlandzku.
Irlandzku.
Jakie są pana zainteresowania? Czyli czym się pan interesuje? To też jest ważne pytanie.
Na sport, a na biznes, a co?
Generalnie w życiu, tak?
Życie bardzo interesuje personal development, czyta książki.
Czyli rozwój osobisty. Personal development. Rozwój osobisty. Powtórz, Roy.
Rozwój osobisty.
Czyli lubisz czytać książki, interesuje się książkami o rozwoju osobistym.
Tak, dokładnie.
<laughs> Och, nic nie chcę mówić Roy dzisiaj.
Trudny temat, trudny temat.
Bardzo.
Będziemy kontynuować. We will continue this topic, tak? Bo to jest bardzo ważne. Dobrze, ale następnym razem, tak?
Dobrze.
Bo Roy jest teraz bardzo zmęczony. <laughs> He's very tired. To jest A2, A2 level, tak? A2. Interview, czyli rozmowa kwalifikacyjna.
Co, ja jestem Z1.
A ty jesteś A1. <laughs> Ale to bardzo dobrze, tak? Wszystko w porządku? Tak, możecie napisać, czy wy mieliście po polsku rozmowę kwalifikacyjną, czy uczycie się polskiego, żeby dostać w Polsce pracę, a może już dostaliście pracę i pracujecie. Napiszcie, dziękujemy Wam bardzo i do usłyszenia następnym razem.
So you'll find all our lessons on learnpolishpodcast.com, and if you want lessons from Kamila or team, go to polonaswitch.com, and if you want to learn how to speak in public or have meditation, go to roycoughlan.com. Until next week, take care. Do widzenia.
Learn Polish podcast. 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 Polish podcast.